Dzień dobry, a przy okazji jaki piękny. Zobaczcie, z tyłu cudne jezioro, zachód słońca, z tyłu zameczek. Yy, moi drodzy, ostatnio mówiłem wam o prokuratorach, którzy się zaprzedali ziobrowej mafii. Dzisiaj o, o tym, który mnie zamknął. Mariusz Jaworski. Jaworski zmienił nazwisko w czasie studiów. Można się domyślać, z jakiego powodu. Szeregowym prokuratorem wówczas był, ale delegowanym do spraw politycznych. Między innymi chciał zamknąć Stefana Niesiołowskiego, ale Niesiołowski miał większe plecy ode mnie i mu się nie udało. A po moim aresztowaniu wkrótce pan prokurator Jaworski został w nagrodę awansowany na szefa prokuratury krajowej, okręg łódzki, a jakże jest nim do dzisiaj. Już na pierwszym przesłuchaniu powiedział mi, że jestem wrogiem ówczesnej pisowskiej władzy i żebym zapomniał o jakichkolwiek względach, o normalnym areszcie krótkim, o kontaktach z najbliższymi, o telefonach do najbliższych, chociaż takie telefony mieli nawet seryjni mordercy. Ja przez ponad pięć lat miałem telefon wyłącznie do adwokata. I tenże pan Jaworski postanowił odseparować mnie również od mojego małego synka, który miał jedenaście miesięcy, jak mnie aresztowano. Nie zgadzał się na żadną z osób, która mogła przyjechać z moim dzieckiem, a tym samym na kontakt mój z, z synkiem. Wysyłałem prośby, proponowałem różne osoby. Odmawiał <laughs> przez ponad pół roku. W końcu napisałem, żeby on wyznaczył jakąś osobę, która przyjechałaby z dzieckiem, może być to oficer C B S P, i z osobą bliską dziecku przyszła na widzenie przy jednym stoliku. I wiecie, co odpisał prokurator? Odpisał, że każda osoba może przywieźć dziecko, ale musi powierzyć je służbie więziennej. Służbie więziennej roczne dziecko ma powierzyć gadowi, przepraszam za określenie, dwumetrowemu w moro w mundurze i tenże gad przez całe więzienie ma dziecko nieść albo prowadzić roczne dziecko do ojca i po widzeniu, po godzinie z powrotem dziecko odstawiać przez całe więzienie do bliskiej osoby, żeby je odwiozła. Wyobrażacie sobie taką traumę rocznego dziecka? Powiedziałem o tym swojej adwokatce, ale nie uwierzyła. Powiedziała, że taka znieczulica, ona, ona nie słyszała w życiu o takiej znieczulicy. Ale o takich znieczulicach i patologiach przeczytacie, o wielu innych również w mojej książce Byłem więźniem. Udostępniajcie te patologie, niech się wszyscy dowiedzą. I napiszcie, co o tym sądzicie. Moim zdaniem tacy prokuratorowie, prokuratorzy powinni być odsunięci, powinni być zwolnieni z roboty po to, żeby nie krzywdzili innych ludzi.